Wczoraj w Zielonej Górze wygrałeś swoją pierwszą zawodową walkę MMA. Czym ona się różniła od poprzednich walk, w których brałeś udział?
Trenowałem na początku, walki, które odbywały się, to były walki amatorskie, czyli były w kaskach, były w ochraniaczach na piszczele. Tutaj nie było ani kasku, ani ochraniacza na piszczele, no nie było takiej widowni, jaka była wczoraj w Zielonej Górze. Wszystkie walki, które wcześniej toczyłem, toczyłem na macie. Tutaj był oktagon, czyli klatka. To były główne takie różnice, które no i wiadomo, na pewno większa adrenalina niż na amatorskich walkach.
Jak długo się przygotowywałeś do tej walki?
Samo przygotowanie, w sumie trenowałem od początku, tak, cały czas trenuję, nie mam jakichś przerw w treningach, ale tak typowo do tej walki przygotowywałem się jakieś 1,5-2 miesiące. W Drawsku, przygotowałem się w Drawsku, przygotowałem się w Stargardzie, tam gdzie mamy też główną siedzibę klubu. 2 miesiące takich naprawdę ciężkich treningów, dzień w dzień, ranne treningi i do tego popołudniowe.
Czy jakieś wyrzeczenia w tym czasie były?
To na pewno zero alkoholu, <laughs> zero jakichkolwiek używek. Na pewno żadnych tańców, żadnych zabaw nie było, no tylko ciężka praca, dużo spałem, dużo odpoczywałem, żeby była ta regeneracja. I myślę, że tyle.
A jak wyglądała wczorajsza walka, kulisy? Czy to wielkie przeżycie dla ciebie?
W sumie dla mnie to było coś fajnego, bo to było pierwszy raz w sumie miałem do czynienia z takim czymś od środka, jakby od szatni, tak? To pełne to przygotowanie, dzień wcześniej pojechaliśmy, było ważenie. Oczywiście nie zrobiłem wagi, no ale to już mój błąd. Później sama gala, tak, no godzinę wcześniej, jakieś przygotowania, jakieś rozmowy z organizatorami, jak to ma wyglądać, no dla mnie super. Myślę, że wszyscy, którzy pojechali, bo pojechało 30 osób z Drawska, wszyscy byli pod wrażeniem organizacji, bo myślę, że organizacja naprawdę na wysokim poziomie.
Czy wczorajsza wygrana otwiera przed tobą kolejne drzwi do kolejnych zawodowych walk?
Myślę, że to za wcześnie mówić na ten temat, więcej pewnie będzie wiedział trener, bo to do niego dzwonili z taką propozycją, żebym tą walkę miał. Myślę, że mam nadzieję, że tak, no mam nadzieję, że tak, no wygrałem tą walkę, także jest do przodu. Myślę, że kolejne gale w moim wykonaniu, kolejne walki na pewno jeszcze coś się będzie działo.
Plany na najbliższą przyszłość to dalej w kierunku MMA, rozwój?
Tak, dokładnie, tylko w kierunku MMA. Troszkę zwolniłem tempo, jeśli chodzi o brazylijskie jiu-jitsu, no wolę samo MMA, tylko pod tym kątem się nastawiam. Ciężkie treningi dalej, no na pewno teraz tydzień czasu odpocznę, a dopiero po tygodniu dalej do pracy. 9 lutego jedziemy tutaj z chłopakami z klubu na turniej amatorski MMA do Poznania, też 6 chłopaków z Drawska wystąpi, no także do tego już się będziemy przygotowywać.
Patrząc na ciebie, nie wyglądasz źle po wczorajszej walce. Czy odczuwałeś jakiś ból?
Mój przeciwnik to typowy zapaśnik, także w stójce nie chciał ze mną walczyć, nie radził sobie w stójce, także nie było jakiś tak, nie, no nie mam nic na twarzy, mam trochę obite plecy, bo ładnie rzucał rzeczywiście, to trzeba mu powiedzieć. Był przygotowany, myślę, że kondycyjnie, ja bardziej, dlatego <clears throat> też ta walka troszkę pod moje dyktando później została prowadzona. No na twarzy nie mam nic, bo mówię, tak jak mówię, ciosów nie było, lekki ból odczuwam, no ale to wiadomo, to nie szachy, także <laughs> lekki jakiś ból jest.
Mhm.
Z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim, którzy od początku we mnie wierzyli, którzy od początku mi dopingowali, trzymali za mnie kciuki, wszystkim tym, którzy wczoraj pojechali na galę do Zielonej Góry, kibicowali mi, mojej rodzinie, mojej dziewczynie, moim braciom, wszystkim kolegom, no przede wszystkim moim trenerom, tak, ze Stargardu, Grześkowi Szatkowskiemu, Adasiowi Stępnikowi, tutaj z Drawska, Marcinowi Zabrockiemu, Wojtkowi Stawickiemu i Szymonowi Michalskiemu, który mnie przygotowywał boksersko do tego pojedynku. No wielkie dzięki. Nie chcę też zapomnieć o firmie z Drawska Pomorskiego, systemy nurkowe pana Kurowskiego, który pomógł mi, jakby zaczęliśmy współpracę, pomógł mi, jeśli chodzi o finanse, o sam dojazd, także myślę, że jeszcze będziemy nieraz współpracować z korzyścią dla niego i dla mnie, i dla nich też wielkie dzięki.